Witam wszystkich. Dzisiaj, jako że dzień wolny od pracy i dość, dość ładna pogoda, to dzisiaj tak plenerowo. Wybrałem się nad rzeczkę w poszukiwaniu skarbów. No i tutaj moje skarby. Na razie znalazłem, a to 10 minut poszukiwania, dość ciekawy korzonek. No i trochę kamyczków. Podejrzewam, że jeszcze z pół godziny poszukiwania i znajdziemy super korzonki. To rzeka wyrzuca. I to wszystko będzie za darmo, a nie jak w sklepach akwarystycznych za mały korzonek 40 zł. I naprawdę można znaleźć ciekawe kamyczki. Będzie taki ala natural zbiorniczek. No, człowiek się przy okazji cieszy pogodą. 20 parę stopni jest, lekki wiaterek wieje. Widoki świetne. Żyć nie umierać. I oby taka pogoda była jeszcze kilka dni. No. Lecę szukać dalej. Na razie, cześć.